Szanowni Państwo, już niedługo rozpocznie się kolejny rok szkolny. Wiemy, że po ostatnim roku, kiedy z powodu pandemii nauczanie odbywało się zdalnie, wszyscy, nauczyciele, wychowawcy, a także uczniowie z utęsknieniem czekają, żeby wrócić do szkoły. Wiemy też, że powrót ten nie dla każdego będzie łatwy. Wielu młodych ludzi po roku nauki zdalnej potrzebuje dzisiaj szczególnego wsparcia. Dlatego u progu nowego roku szkolnego postanowiliśmy wesprzeć program Akademia Caritas Dzieciom.
To program edukacyjny realizowany w świetlicach, które prowadzi Caritas. Dzieci i młodzież mogą tam spędzać czas i wspólnie odrabiać lekcje. Mogą też skorzystać z pomocy pedagogów i terapeutów. Zajęcia Akademii Caritas Dzieciom pomagają uczniom odbudować wzajemne relacje i poczucie własnej wartości. Pozwalają też otworzyć się na świat i rozwijać zainteresowania. Na co dzień korzysta z nich blisko trzy tysiące podopiecznych. Teraz, dzięki akcji Caritas, każdy może pomóc w wyposażeniu świetlic w materiały dydaktyczne i edukacyjne.
Wspierajmy dzieci i młodzież w ich wszechstronnym rozwoju i otwórzmy nasze serca na ich potrzeby. Pomóżmy wyrównywać szanse i zapewnić wszystkim młodym ludziom jak najlepszy start. To bardzo ważne dla naszej wspólnej przyszłości.
Dlatego gorąco zachęcamy do włączenia się w akcję Akademia Caritas Dzieciom.